W studiu Radia Głos bardzo serdecznie witam Kasię i Macieja Marczewskich z bloga Ruszaj w Drogę. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Jest z nami także Grzegorz Kilian z Diecezjalnego Centrum Informacji Turystycznej. Witam serdecznie.
Witam, cześć.
Spotykamy się dzisiaj, ponieważ w Pelplinie na Facebooku trwa bardzo ciekawa inicjatywa, akcja. Katedra Cię obserwuje, ale zanim o tym powiemy, chciałbym się zapytać naszych gości, którzy są blogerami, podróżującymi po Polsce, pozytywnie zakręconymi na temat właśnie Polski, historii, zabytków, o to, jak zrodziła się w waszym życiu ta właśnie pasja.
Wszystko się zgadza. Zaczęło się od tego, że przyjechaliśmy któregoś razu dwa, dwa lata temu na jarmark cysterski w, w Pelplinie. Już wiele razy słyszeliśmy od, tutaj od Kasi taty, że w Pelplinie jest świetna inicjatywa, że na ten jarmark właśnie warto przyjechać. Przyjechaliśmy, zobaczyliśmy. Wtedy też pierwszy raz poznaliśmy Grzegorza, któremu potem podesłaliśmy relację naszą właśnie z tego jarmarku cysterskiego. I tak to się w zasadzie zaczęło.
Tak się zaczęła przygoda z Pelplinem, natomiast jeśli chodzi o samego bloga, no to to jest inicjatywa trochę starsza. Na początku bloga prowadził tylko Maciek i wtedy ten blog był o tematyce bardziej technologicznej, a potem, kiedy z Maćkiem się poznaliśmy, to chcąc mi zaimponować, Maciek pozwolił publikować na swoim blogu teksty podróżnicze, bo wtedy zaczęliśmy też podróżować po Polsce. I wtedy pojawiły się pierwsze takie wpisy dotyczące tematyki o tym, gdzie byliśmy, gdzie podróżowaliśmy. I później zapadła decyzja, żeby te dwa blogi rozdzielić, a w zasadzie wydzielić bloga o podróżach po Polsce. I później ta, ta inicjatywa ewaluowała i w dwa tysiące dwunastym roku powstał blog, taki już powiedzmy nasz wspólny projekt Ruszaj w Drogę. Na tym blogu staramy się zachęcać wszystkich do tego, żeby aktywnie podróżowali po Polsce, żeby interesowali się tym, co się dookoła dzieje, uczestniczyli w różnych wydarzeniach. Inspirujemy, po, proponujemy pomysły, prowadzimy wywiady z ludźmi, którzy mają swoje pasje, którzy są pasjonatami i inspirują się również tematyką o Polsce. No i tak to się zaczęło. I blog praktycznie z miesiąca na miesiąc zaczęły się pojawiać nowe wpisy, nowe inicjatywy, nowe pomysły, nowe wydarzenia. I tak to trwa do dzisiaj.
Czy też, można by tak powiedzieć, wstrzeliliście się w pewną jakąś niszę, czy brakowało takich blogów w Polsce na temat właśnie naszego, naszej ojczyzny?
W tym momencie ja nie znam drugiego takiego bloga, który w taki sposób pokazywałby polskie atrakcje, polskie, polskie zabytki. Jesteśmy jedynym blogiem, który pisze o Polsce i tylko i wyłącznie o Polsce.
Jest dużo blogów, które zamieszczają wpisy o Polsce, ale jest to gdzieś jakaś tylko zakładka na blogu i tak jak obserwujemy, to jest na przykład kilka, kilka takich wydarzeń albo kilka wpisów. Natomiast my się skupiamy tylko i wyłącznie na Polsce. Nawet jeśli gdzieś jedziemy za granicę, to tego nie, nie opisujemy na blogu, czyli jakby blog jest takim miejscem wyłącznie poświęconym podróżom po Polsce i odkrywaniu Polski, odkrywaniu atrakcji, miejsc, przełamywaniu stereotypów, szukaniu, szukaniu takich też inspirujących tematów.
Do tej pory, czy już żeście obliczyli, ile miejsc w Polsce żeście odwiedzili i opisali na waszym blogu?
To naprawdę cięż, ciężko policzyć, ile miejsc odwiedziliśmy. Wiemy, ile opisaliśmy, bo ostatnim, ostatnim razem świętowaliśmy trzysta wpisów na blogu, więc można powiedzieć, że około trzystu, ponad już trzysta miejsc mamy opisanych na naszym blogu.
My po Polsce podróżujemy od pięciu lat, więc no już trochę tych miejsc się nazbierało i też strasznie ubolewamy nad tym, że nie wszystko mamy czas jakby zamieszczać na blogu, bo przygotowanie takiego wpisu wbrew pozorom jest naprawdę, wymaga pracy, wysiłku, bo trzeba obrobić i zdjęcia, napisać tekst, sprawdzić informacje w internecie. My też się staramy, żeby te nasze wpisy nie były takie jakby powiedzmy historyczno-naukowe, bo to można zawsze sprawdzić w Wikipedii czy w przewodniku, ale raczej staramy się dzielić emocjami, czyli opisywać, że czy coś się podobało, czy się nie podobało, czy było fajnie i zachęcać właśnie do zwiedzania takich miejsc pozytywnych, gdzie turysta jak pojedzie, to się naprawdę dobrze czuje i czuje się jak u siebie, a nie jak takie zło konieczne, co się niestety jeszcze dzisiaj zdarza czasami.
Najważniejsze jest to, że skupiamy się na pozytywnych emocjach. Jeżeli coś nam się nie podoba, to po prostu o tym nie piszemy, bo to szkoda czasu nam na narzekanie, a narzekania w Polsce jest bardzo dużo ostatnio, dlatego na naszym blogu są tylko i wyłącznie pozytywne treści, pozytywne miejsca i pozytywne inicjatywy.
Zdobywacie przez to ogrom wiedzy, doświadczenia, czy też myślicie o tym, żeby to, co jest opisane na blogu, kiedyś wydać w formie książkowej?
Faktycznie przez ten czas, kiedy zwiedzamy i opisujemy to wszystko, jakby siłą rzeczy nabywa się pewną wiedzę i obserwujemy pomału już coś takiego, że po prostu przychodzą do nas ludzie i się nas pytają o różne rzeczy, a w szczególności gdzie warto po, pojechać, co warto zwiedzić. Stajemy się takimi lokalnymi ekspertami, można powiedzieć, od kierunków zwiedzania. I rzeczywiście też pyta, padają pytania i pomysły, a może byście wydali jakiś przewodnik, czy, czy kiedy to zrobicie. Natomiast z doświadczenia wiemy, że to jest bardzo ciężka praca, bo mamy już pierwsze takie doświadczenia z wydaniem przewodnika. Maciek w zeszłym roku przygotował, to znaczy wspólnie przygotowaliśmy, ale tutaj głównie Maćka zasługa była w tym i wydaliśmy papierowy przewodnik po Kaszubach. To była taka inicjatywa współfinansowana przez dotację z Urzędu Marszałkowskiego.
I ten projekt był skierowany do szkół i te przewodniki można dzisiaj zobaczyć w szkołach na Kaszubach, niektórych. No ale to była taka bardziej, jak to można powiedzieć, broszurka nawet, no nie tyle przewodnik.
To był, to był zeszyt koło, koło, koło trzydziestu kartek, który, który pokazywał w przystępny sposób, jaki, jak spędzić czas na Kaszubach. To był gotowy przepis na dziesięć dni na Kaszubach. Można wziąć ten przewodnik i w każdym momencie właśnie ruszyć, ruszyć w drogę razem z nami. I e, faktycznie, tak jak Kasia powiedziała, e, blogowanie od pisania do, do, do papierowych książek i papierowych przewodników bardzo mocno się różni. To jest naprawdę już ciężka praca. Na razie skupiamy się na tym, żeby ten nasz blog rozwijać, ale też niewykluczone, że jakieś publikacje papierowe będą się w najbliższym czasie pojawiać.
Czy macie jakąś sprecyzowaną grupę odbiorców? Czy może wiecie, kto najczęściej was czyta? Czy jest to młodzież, czy są to osoby dorosłe na przykład?
Jeśli chodzi o grupę odbiorców, to ona jest bardzo różnorodna. Statystyki na Facebooku pokazują, że czytają nas ludzie mniej więcej w wieku od dwudziestu paru do trzydziestu paru lat, ale to dlatego, że po prostu wydaje nam się, że osoby starsze często nie, jakby no nie korzystają z internetu i dlatego mm, nasze działania też opierają się o to, żeby z tego internetu wychodzić. Czyli y, y, przygotowujemy na przykład y, prezentację o Polsce i taką prezentację y, przedstawiamy y, no, czy w jakimś klubie, czy, czy, czy w innym miejscu. Y, jakby żeby, te, żeby ten nasz przekaz, y, te, te nasze myśli i, i inspiracje dotarły także do osób, które są poza internetem, w tym do osób starszych. No i właśnie w marcu zaczynamy taką inicjatywę też Klub Polskiego Podróżnika i to będzie, to może Maciek tutaj więcej opowie, bo jest inicjatorem jakby całego projektu.
W marcu rusza Klub Polskiego Podróżnika. Rusza w gminie Pruszcz Gdański, w gminnych bibliotekach w Straszynie i w Cieplewie. W każdą środę i pierwszą środę i pierwszy czwartek miesiąca zapraszamy na spotkanie godziny osiemnastej do, do bibliotek w Cieplewie i w Straszynie. Będziemy pokazywać właśnie Polskę, jaką my widzimy, jaką można zobaczyć na naszym blogu, a także będziemy przekazywać te inspiracje i mamy nadzieję, że właśnie takie klubowe spotkania będą okazją do tego, żeby się poznać, żeby trochę wymienić się doświadczeniami i porozmawiać na temat tego, w jaki sposób można spędzać czas właśnie w Polsce. I chcemy właśnie pokazać, że tak naprawdę nie trzeba wyjeżdżać daleko, żeby przeżyć fajną przygodę i że nawet właśnie taka, taka akcja tuż za rogiem może być świetną, świetną przygodą.
No i właśnie w taką inicjatywę wpisuje się też akcja z Pelplinem, dlatego że Pelplin jest stosunkowo blisko Trójmiasta, to można powiedzieć jest właśnie nasza najbliższa okolica, a często osoby właśnie no, często nie są świadome y, zabytków, czy atrakcji, czy takich skarbów, jak my to nazywamy, które są naprawdę blisko. Y, I stąd też pomysł na to, żeby y, właśnie no, promować Pelplin wśród nawet osób z Trójmiasta, czy nawet tutaj z całego województwa, żeby w jakiś, nie wiem, czy w sobotę nawet, czy w weekend, czy, czy może gdzieś przejazdem przyjechały, zobaczyły i, i naprawdę to są fantastyczne rzeczy, które można zobaczyć.
To pytanie od razu do może do Grzesia, czy masz szansę jako pracownik właśnie Diecezjalnego Centrum Informacji, e, aby poprzez właśnie działalność Kasi i Macieja przyczynić się do tego, żeby faktycznie katedra bardziej zaistniała, właściwie można by tak powiedzieć też w świecie wirtualnym.
Znaczy, jeżeli chodzi o działania promocyjne, no musimy się otwierać tak naprawdę na, na wszystkie możliwe, że tak powiem, opcje. Staramy się no, działać przede wszystkim nowocześnie, tak? Nie możemy się zamknąć tylko i wyłącznie na e, publikacji ulotek. Oczywiście one są także ważne, tak? Ale no przede wszystkim takim najbardziej, e, najszerszym tak naprawdę, myślę, które zbiera najwięcej, najwięcej grono odbiorców, to przede wszystkim internet, tak? I sieci społecznościowe. E, dlatego nie przez przypadek tak naprawdę Katedra Pelplińska ma swojego Facebooka. E, I <laughs> no, nie, nie ukrywajmy, ale właśnie e, na e, tak naprawdę ten, ta cała akcja opiera się właśnie na e, facebookowym profilu e, katedry i mam nadzieję tak naprawdę, że odbije się ona szerokim echem zarówno wśród mieszkańców Pelplina, ale także e, szerokich okolic. E, e, no myślę, że tutaj całej Polski, mam nadzieję tak przynajmniej. I
Mamy nadzieję, że ludzie z całej Polski będą po naszej akcji przyjeżdżać do Pelplina po to, żeby zobaczyć tą wspaniałą katedrę i wszystko to, co tutaj Diecezjalne Centrum Informacji Turystycznej nam przygotowało.
Już teraz oczywiście zachęcamy serdecznie, aby wejść na stronę ruszaj w drogę kropka p l i zobaczyć, co już tam właśnie Kasia i Tomek ciekawego, można by tak powiedzieć, opisali o naszej pelplińskiej katedrze. Parę słów może teraz waszego wrażenia właśnie o Pelplinie.
To może jeszcze powiemy, o, <clears throat> może jeszcze powiemy na, na temat akcji, na czym będzie ona polegać. E, Akcja startuje właśnie w ten poniedziałek i codziennie na naszym blogu ruszaj w drogę kropka p l będziemy pokazywać, w jaki sposób zwiedzaliśmy Pelplin i pokazywać każdego dnia zupełnie inne oblicze Pelplina. Zaczniemy od tego, od czego powinno się właśnie zaczynać naszą przygodę z Pelplinem, czyli od zwiedzania katedry, katedry Pelplin, o której już tutaj wspominał Grzegorz. I za każdym razem, kiedy będziemy wrzucać informacje na naszego bloga, ta informacja także pojawi właśnie się na Na, na Facebooku Katedry Pelplin. Mamy nadzieję także, że, że na Facebooku Radia Głos i wszystkich profili związanych z Pelplinem, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się właśnie o tym, jak, jakie piękne miejsca promujemy. Cała ta akcja powstała dzięki właśnie współpracy tutaj z Diecezjalnym Centrum Informacji Turystycznej i z Grzegorzem, którego tutaj także gościmy w studiu. Przyjęliśmy zaproszenie do zwiedzenia, do zwiedzenia Pelplina, do zwiedzenia katedry i razem z przewodnikiem chodziliśmy po katedrze, po krużgankach, uczyliśmy się kaligrafii w, w pelplińskim skryptorium, który tutaj Grzegorz jest przedstawicielem i który uczył, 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 uczył Kasię, w jaki sposób właśnie pięknie,
Skrybą naszą tutaj lokalnym.
Gęsim piórem jak pisać.
w jakim, w jaki sposób pięknie pisać gęsim piórem.
To może przy okazji apel do wszystkich kół gospodyń wiejskich, żeby jeszcze gęsie pióra <laughs> kobiety zbierały i po prostu się przydadzą na pewno na najbliższy jarmark.
<laughs> Tak jest.
Nie, ale tak wchodząc, że tak powiem słowo propos gęsich piór, to trzeba przyznać, że faktycznie jest problem w tym momencie. Ja osobiście większe ilości piór muszę sprowadzać z farmy, fermy gęsi tak naprawdę spod Gdyni, tak?
To zapraszamy oczywiście tu kocie, ko, kociewskich gospodarzy, żeby też gęsi hodowali.
Wsparli pelplińskie skryptorium. <laughs>
Prawdziwą niespodzianką e, będzie na pewno e, wtorek w trakcie trwania naszej akcji, bo mieliśmy okazję, żeby z przewodnikiem Jackiem Hincem wejść na poddasze katedry w Pelplinie. To jest miejsce, które na co dzień jest niedostępne dla turystów, niedostępne do zwiedzania. I zrobiliśmy właśnie taki mały fotoreportaż z, z odwiedzin właśnie poddasza i to jest coś niesamowitego. Bardzo, bardzo fajne zdjęcia nam wyszły. Katedra z, na górze, ja się śmieję, że wygląda jak kopalnia węgla kamiennego, bo e, jeżeli się tam wchodzi, to czuć właśnie jeszcze takie stare, stare, czuć stare drewno, e, jest tam ciemno, tylko e, widać takie malutkie światła z, z, ze świetlików. Jest tam naprawdę niesamowity klimat i ten klimat udało nam się właśnie uchwycić na, na naszym blogu, więc zachęcamy przede wszystkim we wtorek, żeby wejść na bloga, zobaczyć na, na profilu Katedry Pelplin, w jaki sposób właśnie wygląda w tym momencie poddasze, jaki, co widać z dzwonnicy katedry, bo także wdrapaliśmy się na, na dzwonnicę, zobaczyliśmy piękne zdobienia na, na dzwonach, które rozbrzmiewają tutaj z, kate, z katedry. To jest coś niesamowitego.
Napisaliście na waszym blogu, że takie, takie, takie sformułowanie: poznaj najbardziej towarzyską katedrę w Polsce. Dlaczego akurat takie hasło?
Właśnie dlatego, że Katedra Pelplin jest bardzo aktywna na Facebooku i to jest takie miłe i zabawne jednocześnie, kiedy właśnie człowiek siada na Facebooka i widzi, że Katedra Pelplin go obserwuje, albo że coś polubiła, albo że coś skomentowała. I tutaj nasuwają się od razu takie skojarzenia, że to jest taka właśnie, to jest takie miejsce żyją, takie żyjące, można powiedzieć, tak? To nie jest taka monumentalna katedra, do której się wchodzi z jakimś przestrachem czy z jakimś takim patosem, ale jest to miejsce przyjazne i moje wrażenia z katedry są również takie, jak byłam na jarmarku cysterskim dwa lata temu, ale też w zeszłym roku i udałam się na zwiedzanie katedry. W ogóle zachęcam wszystkich, żeby w czasie jarmarku przyjeżdżali do Pelplina, bo wówczas w ramach atrakcji jest zwiedzanie katedry z przewodnikiem darmowe i mnie po prostu katedra zafascynowała. Bo rzeczywiście jest tak, że katedrę można czytać jak otwartą księgę. Tyle różnych symboli, przesłań, obrazów. No tak naprawdę każdy, każdy element, każdy element wystroju katedry o czymś nam mówi. I właśnie warto w ten sposób katedrę zwiedzać i ją poznawać.
Czy już teraz możecie powiedzieć, czy jest coś u nas w Pelplinie tak szczególnego, czego nie ma nigdzie indziej w Polsce?
No myślę, że przede wszystkim ołtarz w katedrze. No jest fenomenalny. To tutaj Grzegorz może więcej coś powie na temat ołtarza.
No jeżeli chodzi o ołtarz, no to na pewno musimy podkreślić tak naprawdę jego rozmiary, tak. E, e, nieraz podkreślam, często też porównuję e, z innymi ołtarzami go na, na naszym profilu facebookowym, e, ale bądź co bądź nie ma żadnej innej tak naprawdę e, nastawy ołtarzowej e, na terenie Polski, która przewyższałaby wysokością nasz pelpliński ołtarz. E, Natomiast ja nie boję się także określenia, że jest to drugi co do wielkości na świecie ołtarz e, drewniany. E, Czyli tak naprawdę rzecz niepowtarzalna, niepowtarzalna. Myślę, że warto po prostu tylko dla samego tego ołtarza przyjechać i zobaczyć. Natomiast e, oczywiście jest multum kolejnych rzeczy, które są e, niepowtarzalne e, w Pelplinie, a mianowicie chociażby mówimy o gotyckich stalach najpiękniejszych w Polsce, mówimy także chociażby o samym budynku, tak, czyli drugi co do wielkości ceglanym e, kościele na e, terenie Polski, a także wiele i wiele, wiele innych rzeczy, o których tak naprawdę dowiecie się, jeżeli przyjedziecie do Pelplina. Albo będziecie oczywiście obserwować na bieżąco profil facebookowy Katedry Pelplin. Chociaż e, pamiętajmy, że Katedra Pelplin tak naprawdę też troszeczkę inną misję spełnia, mianowicie ona też e, e, pokazuje ciekawostki, rzeczy, które nie zawsze przewodnik zdąży powiedzieć, No i też taką ma troszeczkę misję przede wszystkim dla mieszkańców Pelplina, ażeby tak naprawdę ich, ja tak osobiście ich troszeczkę też edukuję, ażeby też wiedzieli, jak piękny zabytek mamy na naszej pelplińskiej ziemi.
Dokładnie tak. I jeszcze można będzie się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, śledząc bloga ruszaj w drogę kropka p l w czasie Tygodnia z Pelplinem. Dlatego, że kolejnym takim fantastycznym skarbem, który jest ukryty w Pelplinie, jest zabytkowa Biblia Gutenberga. Jest jedyna, jedyna w Polsce i dodajmy, jest to najbardziej wartościowy egzemplarz na świecie aktualnie.
Jedyna w Polsce, prawda?
Z tych kilkudziesięciu egzemplarzy, które, które istnieją jeszcze, które zostały, ponieważ ma specyficzną skazę. I tak naprawdę o tym również, o, o, o Biblii Gutenberga i, i o tych skarbach będziemy w czasie akcji na blogu pisać.
Zresztą wczoraj bardzo ciekawa dyskusja się rozwinęła na temat Biblii, właśnie tej plamki, tak? To jest bardzo fajne, że ludzie tak naprawdę także podejmują dyskusję na przykład na Facebooku, tak? I dociekają tak naprawdę, bo to się okazało, że podobna plamka znajduje się w Berlinie, tak? Ale faktycznie potem oczywiście zaczęliśmy badać tę sprawę. Wczoraj zresztą wieczorem dość długo debatowaliśmy e, na Facebooku dosłownie e, i, i, i przesz, właśnie to dowiedzieliśmy się dokładnie, sprawdziliśmy tę informację, że faktycznie jest, natomiast ona jest bardzo mało widoczna i nawet nie wiedziano, że ona jest tak naprawdę e, z zabrudzeniem powstałym po czcionce. E, dopiero pelpliński egzemplarz tak naprawdę, który jest bardzo widoczne to zabrudzenie na pelplińskim egzemplarzu, e, pozwoliło nawet zweryfikować, że to w berlińskim także jest, jest częścią od czcionki wypadniętej z, ze składu. E, natomiast bądź co bądź pelpliński egzemplarz jest tak naprawdę takim najważniejszym źródłem dla naukowców, jeżeli chodzi o, no nazwijmy to technologię Gutenberga, tak, jeżeli chodzi o czcionkę, tak, bo tylko pelpliński egzemplarz pozwalał tak naprawdę odtworzyć e, rozmiar czcionki, jaki, jaki była wysoka, jakiego była kształtu, tak, no bo oczywiście możemy, e, możemy zobaczyć, jakie to były litery, natomiast, natomiast tylko właśnie przez ten błąd chociażby e, na czterdziestej szóstej karcie e, wypadnięta czcionka, która odbija nam się bokiem właśnie, staje się, kiedyś był to błąd drukarski na pewno, może obniżał nawet wartość Biblii, natomiast w tym momencie e, powoduje to, że to jest najcenniejszy egzemplarz na pewno pod względem e, e, takim naukowym, tak, jako źródło, źródło wiedzy na pewno, na pewno na świecie.
Czyli my pewnie możemy się spodziewać od wczesnej wiosny, kiedy rozpocznie się okres, można by tak powiedzieć, wycieczek po Polsce, wzmożony ruch, po tym jak Kasia i, i Maciej pomogą nam na swoim blogu ruszaj w drogę kropka p l rozpromować właśnie Pelplin. Czy jeszcze takie pytanie, czy dla młodego pokolenia podróżowanie, zabytki mogły być ciekawe?
Ja jestem zdania, że podróżowanie i zabytki są ciekawe dla każdego pokolenia. Trzeba po prostu tylko inaczej zacząć myśleć. Trzeba troszeczkę otworzyć umysł na to, co jest, co jest dookoła nas i jeżeli zacznie nas interesować właśnie to, co jest dookoła nas, to jesteśmy w stanie naprawdę czerpać z tego bardzo dużą przyjemność z takiego zwiedzania.
A ja bym powiedziała jeszcze inaczej. To jest też kwestia pewnego rodzaju promocji, marketingu miejsc. Dlatego, że każde miejsce jest ciekawe, w każdym miejscu i my o tym się przekonaliśmy, mówiąc kolokwialnie, na własnej skórze, są fenomenalne inicjatywy, fantastyczne skarby, różne ciekawe miejsca, ale to trzeba też odpowiednio wypromować i zrobić to w sposób zachęcający. My jeszcze, tak jak obserwujemy w Polsce, mamy troszeczkę ten problem, że często turysta jest traktowany trochę jak intruz w niektórych miejscach. A jeżeli są miejsca nastawione bardzo pro do turysty, zachęcające do przyjazdu, gościnne, to wydaje mi się, że tutaj niezależnie od wieku zawsze znajdzie się okazja, żeby, tu, żeby przyjechać i coś takiego zwiedzić. I dla nas na przykład takim gościnnym miejscem jest Pelplin, w którym nam się bardzo podoba, bo to nie jest tylko kwestia katedry i Biblii Gutenberga, ale to jest przede wszystkim kwestia ludzi, których tu spotykamy, sympatii, otwartości, takiego życzliwego podejścia i również klimatu samego Pelplina, które, które jest takim, no powiedzmy sobie, małym miasteczkiem, ale z piękną historią, z pięknymi zabytkami, bo przecież oprócz katedry można jeszcze zwiedzić Kościół Bożego Ciała, można udać się na teren dawnej cukrowni, w której zresztą mój dziadek pracował i babcia, i tam się poznali, więc to jest też taka historia rodzinna trochę. Można się udać na cmentarz przy ulicy Podgórnej, gdzie są zabytkowe nagrobki, epitafia. Naprawdę jest tutaj wiele jeszcze miejsc, gdzie można pospacerować, udać się chociażby na górę Jana Pawła drugiego, która jest troszeczkę za miastem w kierunku obwodnicy, autostrady. I w ten sposób naprawdę cały dzień można spokojnie poświęcić na to, żeby do pobliskiego Pelplina przyjechać i go pozwiedzać.
Pamiętajmy właśnie, że tak jak sobie powiedzieliśmy, to dobro powraca, jeżeli jesteśmy dobrzy dla turystów, szczególnie właśnie dla młodego pokolenia, to teraz technologia jest taka, że, to, że takie informacje bardzo, bardzo szybko niosą się przez internet. Wystarczy wrzucić taką informację na Facebooka, że zostaliśmy naprawdę świetnie potraktowani, czy e, ktoś pokazał nam rzecz, której na co dzień nie widzimy i to naprawdę dzieje się w błyskawicznym tempie, kiedy e, taka, taka rzecz, którą, e, którą pokażemy jednemu turyście, dociera praktycznie do wszystkich jego znajomych, a kto wie, może też jeszcze dalej. Dlatego Ja się bardzo cieszę, że, że poznaliśmy tutaj Grzegorza, że, że zobaczyliśmy, jak, jak świetnie działa profil Katedry Pelplin na Facebooku, bo to jest właśnie najlepszy przykład na to, w jaki sposób powinny być promowane polskie, polskie atrakcje.
I jak zachęcić właśnie to młode pokolenie do tego, żeby w tym uczestniczyło.
Dziękuję zatem serdecznie za, za przemiłą gościnę w Radiu Głos. Przypomnę, że byli z nami Kasia i Maciej Marczewscy z bloga ruszaj w drogę kropka p l. Od poniedziałku już intensywnie zachęcamy wszystkich naszych radiosłuchaczy do śledzenia tego bloga i oczywiście naszych wszystkich fanpage'y, aby odkrywać na nowo piękno naszej katedry. Oczywiście Grzegorz Kilian z Diecezjalnego Centrum Informacji Turystycznej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Bardzo dziękujemy i, i zapraszamy na naszego bloga, na stronę Radio Głos i e, Katedry Pelplin na Facebooku.